Dzień dobry, witamy 26 stycznia 2021 roku w nowym odcinku Codziennika Świąt Nieoczywistych. Witają Państwa Paweł.
I Aneta.
Imieniny dzisiaj obchodzą
Andrzej, Ksenofront, Leon,
Leona, Małostryj, Paula,
Skarbimir, Teogenes.
Tymoteusz, Tytus i, uwaga, Żeligniew. Wszystkim solenizantom życzymy samych cudownych chwil.
Jeżeli chodzi o historię Polski, to co ciekawsze wydarzenia, które zarejestrowali kronikarze, to w 1521 roku nieudany atak wojsk krzyżackich na Olsztyn, którego obroną dowodził niejaki Mikołaj Kopernik.
Ten sam Mikołaj Kopernik?
Ten sam Mikołaj Kopernik. Ten, co zatrzymał ziemię, ruszył słońce, czy chyba na odwrót.
<laughs> W 1919 roku odbyły się pierwsze po odzyskaniu niepodległości wybory do Sejmu Ustawodawczego.
A w 1980 roku Polak Stanisław Bobak wygrał pierwsze w historii zawody Pucharu Świata w skokach narciarskich na Wielkiej Krokwi w Zakopanem.
Ciekawe wydarzenia z historii świata. W 1500 roku Hiszpan Vicente Yáñez Pinzón jako pierwszy Europejczyk dotarł do Brazylii.
A w 1788 roku założono pierwszą europejską osadę w Australii, która leżała na terenie obecnie dzisiejszego Sydney.
W 1875 roku Amerykanin George Green opatentował elektryczne wiertło dentystyczne. Wow. <laughs> No właśnie, no właśnie.
Ale wyobraź sobie, jakby było bez niego. Jeszcze gorzej.
1993 rok. Václav Havel został wybrany przez parlament na urząd prezydenta Czech.
26 stycznia urodziny obchodziliby m.in. Douglas MacArthur, amerykański generał, który urodził się w 1880 roku.
I w 1918 roku urodził się tego dnia Nicolae Ceaușescu, rumuński polityk, komunistyczny, prezydent Rumunii.
Święta nieoczywiste na dzisiaj to Dzień Transplantacji
Dzień Australii.
i Dzień Drugiej Połówki. No nareszcie.
Nie tej połówki, to nie o taką połówkę chodzi.
Okej.
To nie o taką połówkę, Paweł.
No to przepraszam. Pomyliłem się. Dzisiejszego dnia obchodzimy Dzień Australii.
Jest to święto państwowe Australii i upamiętnia ono już wspomniane pierwsze założenie przez kapitana Artura Philipa, późniejszego gubernatora Australii, pierwszej stałej osady na tym kontynencie, przy kolonii karnej przy Port Jackson, czyli dzisiejsze Sydney. Pierwsza pamiętna data świętowania sięga roku 1808 i 1818, kiedy gubernator Australii po raz pierwszy oficjalnie obchodził ten dzień jako święto narodowe.
Kolejnym dniem, który dzisiaj możemy świętować, jest Dzień Transplantacji. Ogólnopolski dzień obchodzony 26 stycznia w rocznicę pierwszego udanego przeszczepu nerki w 1966 roku w pierwszej klinice chirurgicznej Akademii Medycznej w Warszawie. Był to wtedy 621 taki zabieg na świecie. Pierwszy miał miejsce w roku 1954. Celem Dnia Transplantacji jest także promowanie przeszczepów od zmarłych.
Jeżeli chodzi o dzień drugiej połówki, tak, wszystko się wyjaśniło.
Wszystko się wyjaśniło?
Święto to ma na celu przypomnienie ludziom, jak ważne jest dbanie o swojego partnera, okazywanie mu uczuć, komplementowanie, docenianie tego, co robi. Każdego dnia. I zachęcamy Państwa do tego, aby dzisiejszy dzień tak szczególnie podkreślić to w swoim zachowaniu i w swoim relacjach z partnerami, że są dla Państwa ważni. Dziękuję.
Dziękujemy za dzisiejszy program, za uwagę. Zapraszamy jutro. Pozdrawiamy, do zobaczenia.
Pa, pa.
Cześć!